W małej wiosce Kibeho w Rwandzie w latach 80. wydarzyło się coś niezwykłego. Młode dziewczyny ujrzały Matkę Bożą, która przychodziła, by ostrzegać świat i wzywać ludzi do nawrócenia. Jedną z nich była Nathalie Mukamazimpaka, która po dziś dzień dzieli się swoim świadectwem. Pierwsze objawienia miały miejsce w 1981 roku. Maryja ukazała się jako piękna pani, pełna blasku i pokoju, który trudno opisać słowami. Nathalie miała wtedy 17 lat. Choć początkowo się bała, Maryja uspokoiła ją słowami: „Nie bój się, ja jestem Matką Bożą”. Matka Boża wzywała do modlitwy, do miłości drugiego człowieka i do zachowywania Bożych przykazań. Podkreślała, że świat, który oddala się od Boga, zmierza ku cierpieniu i zniszczeniu. Ostrzegała o rzekach krwi i niezliczonych ofiarach, które mogą nadejść, jeśli ludzie nie nawrócą się. Maryja prosiła, by codziennie odmawiać modlitwy, czynić dzieła miłosierdzia i umacniać wiarę. Zachęcała do czystości serca, ciała i myśli oraz do modlitwy za Kościół i osoby konsekrowane. Każde objawienie było pełne głębokiej duchowej obecności. Nathalie czuła, jak czas przestaje istnieć, a ona sama była całkowicie pochłonięta przez obecność Maryi. Nawrócenie, według słów Maryi, jest sprawą pilną. Jej wezwanie pozostaje aktualne także dziś, w świecie pełnym niepokoju, przemocy i zła. 11 lat po objawieniach Rwandy dosięgnęło straszne ludobójstwo, w którym zginęło ponad milion ludzi. Objawienia w Kibeho były przestrogą. Maryja płakała, widząc zło i cierpienie, które nadchodzi. Przypominała, że modlitwa i nawrócenie mogą wstrzymać zło, jeśli tylko ludzie otworzą serca. Po ostatnim widzeniu w grudniu 1983 roku Maryja powierzyła Nathalie misję modlitwy za cały świat, Kościół i dusze w czyśćcu cierpiące. Od tamtej pory Nathalie mieszka w Kibeho i codziennie ofiaruje swoje cierpienie w intencji świata. Maryja uczyła ją, że przyjęcie krzyża i cierpienia jest drogą do zbliżenia się do Boga i naśladowania Matki Bożej. Jako komentarz dodam, że objawienia w Kibeho to nie tylko historia jednej młodej dziewczyny. To wezwanie do każdego z nas. Maryja pokazuje, że nawrócenie, modlitwa i miłość wobec bliźniego mogą zmieniać świat. Każdy z nas może odpowiedzieć na jej wołanie, otwierając serce na pokój i dobro. Jeżeli ta historia poruszyła Twoje serce i dodała Ci nadziei, zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi świadectwami i historiami wiary, które przypominają nam, że Matka Boża wciąż czuwa nad nami.